Że każdy z Was pewnie chciałby mieć taki ekran przed sobą, czyli tak naprawdę Minecraft Lunar Client. I moim zdaniem to jest bardzo, bardzo fajna opcja. A ja wam dzisiaj pokażę, jak sobie go zainstalować. Więc tak, poczekajcie chwilę. Nie, właśnie. O! Właśnie i sobie to zamykamy. I tak, zacznijmy od tego, potrzebujemy przeglądarkę. Ja mam takiego Firefoxa, tak nam pokazanie. No i pokazujemy, uwaga. Lunar Client. Wchodzimy w pierwszy link, taki o. Lunar Client Free Minecraft Client. Dobra. Wchodzimy i pewnie każdy z was miał takie coś. Ale ja mam to pobrać, to pobrać, to wejść, w to wejść. Nie, wystarczy tylko kliknąć o tutaj ten guziczek. I błąd nieważne, tego nie było. I błąd strony, nieważne. I każdy pobiera na co chce. Ja bardzo polegam na Windowsa, ale ja nie będę marnował. Dobra, no więc co? Jednak to zainstaluję sobie, klikamy to, otwieramy ten pliczek, zgadzamy się, no i czekamy, aż się pobierze, wam powinno wam to nie wyskoczyć, jeśli wam to skoczy, to ok. No i co? Czekamy, aż się to zrobi. No i jesteśmy i wy pewnie nie macie tego ekranu, tylko macie o właśnie ten ekran, a jeśli nie, to sobie klikacie Versions, no i wybieracie, na jakiej wersji chcecie grać, ja sobie wybieram taką i klikam 1.20 to. No i Launch Gear. Macie takie coś, no ale pewnie wielu z was będzie klikać i klikać i klikać. Game as launching, launch on again. I teraz trzeba kliknąć tutaj, click to login. No i każdy się loguje na swoje konto, ja już się szybko zaloguję. No i wystarczy teraz, poczekajcie, bo ja mam tutaj było krótkie cięcie, musimy się zalogować, no i macie takie coś. Poszło takie coś powinniście mieć, no i kiedy to klikacie, to macie umpali, launching, no i powinno wam się wszystko włączyć. Jeśli wam coś nie wyjdzie, no to piszcie w komentarzach, to ja wam na pewno pomogę. I no co, widzimy się już niedługo w może kolejnym poradniku do czegoś, na przykład do modu w Stumble Guys, albo Bloons TD 6, albo Albo inaczej, albo do cheatów do Minecrafta. Ale chodzi mi oczywiście o Wursta, ten kto nie zna tych cheatów, to już będzie znał. Chciałbym wam zaprezentować to tutaj. Najlepiej sobie kliknąć teraz tutaj, bo tutaj macie takie coś jak mody. Ja sobie tutaj włączyłem różne ogólnie mody. Ale to są wszystko znaki. To, tu wszystko można to sobie ustawić, na ile chcesz to widzieć, kiedy miecz, stan zbroi, gdzie jesteś. Nie, widzę po prostu tutaj wszystko możecie robić, jak chcecie, jeśli chcecie z tego wyjść, to ja też miałem problem, ale klikacie po prostu escape. No i tryb wieloosobowy. I tutaj wam tego nie powinno wyjść, tylko ja mam po prostu problem z tym Minecraftem, bo chodzi o to, poczekajcie chwileczkę, znowu cięcie. No i dobra, więc spróbuję teraz, bo ogólnie mam problem z kontem, bo nie chcę, no, tutaj jestem zalogowany, ale w Minecrafcie nie jestem zalogowany, więc ten problem nie powinien wyskoczyć, a my się już widzimy w kolejnym odcinku, no na którym po prostu może będzie poradnik, może coś innego. No, narka.